Brak czasu na modlitwę. Czasem stajemy w obliczu podjęcia naprawdę ważnych decyzji. Decyzji, które zmienią nasze życie. Wielkie decyzje mogą być ekscytujące. Powinnam go poślubić czy nie? Powinienem kupić ten dom czy nie? Powinienem wziąć tę posadę czy nie? Wielkie decyzje mogą także napawać strachem. Uczynienie złego wyboru, cóż, konsekwencje mogą być przerażające. Gdybyśmy tylko mogli wiedzieć, jakie konsekwencje miałyby inne opcje. Jezus musiał podjąć ważną decyzję. Wybrać 12 uczniów, którym mógłby w pełni powierzyć budowanie Kościoła. Wiedział, że w tych burzliwych czasach właśnie od nich rozpocznie się coś zupełnie nowego. Wiedział, jaką mogą zapłacić za to cenę. Kogo wybrać? Udał się więc na górę i spędził noc, modląc się do Boga. A gdy nastał dzień, wezwał wszystkich uczniów, którzy z nim chodzili, i wybrał 12. Ale dlaczego Jezus się modlił? Ponieważ w tych cichych chwilach spędzonych sam na sam z Bogiem, szczególnie wówczas, gdy nie wiemy, jaką podjąć decyzję, w tej ciszy usłyszymy spokojny, pełen mocy, wspaniały głos Boga. Jezus modlił się, a skoro On tak czynił, i my powinniśmy.